Ludzie nie wiedzieli, co poczuł.
Drodzy Państwo, witam na konkursie Wiedzy o Miastach. Tak jest, to będzie takie małe intro. To jest trasa, w której chłopaki będą występować w przyszłości. I to jest ogólnie tyle też na ten temat intro. Tu będzie konkurs taki, w którym tak. Będą jacyś tam wygrani oczywiście, ale dzisiaj się skupiamy na przegranym. Przegrany bowiem będzie prowadził tą całą trasę samochodem dla wszystkich chłopaków.
Znaczy będzie prowadził samochód. Nie, że samochodem będzie prowadził ten.
Prowadził samochodem tę trasę sam.
Reszta jedzie pociągiem.
I tak. Wczoraj miałem problem z przymiotnikami. Dzisiaj przygotowałem dla przedstawienia postaci parę przymiotników. Przed Państwem będą dzisiaj odpowiadać nietuzinkowy przymiotnik to jest Łukasz Kowalski.
O!
Nieszablonowy. Kolejny przymiotnik Bartosz Zalewski.
O, dziękuję.
Niebanalny Sebastian Rejent.
O! Brawo, brawo.
Kolejne przymiotniki w kolejnych odcinkach.
I nasz prowadzący, niedojebany.
<clears throat>
Mój ojciec zmarł na udar i ostatnie tygodnie jego życia mniej więcej podobnie się wygląda.
Ja miałem udar podczas wlewu, serio. Czy zaczynamy?
Tak!
Tak.
Jak będę mówił, teraz tak się umawiamy. Jak będę mówił kolejne miasto, to państwo robią uuu, dobra? I też jak ktoś jest z tego miasta, to może powiedzieć, tylko że wtedy oprócz uuu robi klask, dobra? Dobra. Pierwszy odcinek, pierwsze miasto, Tarnobrzeg.
Uuu.
Tak trochę bardziej entuzjastycznie.
Uuu.
Dobra. Pierwsze pytanie.
Brzmi, jakbyśmy tutaj obchodzili Halloween i straszyli ludzi. Uuuu.
Pierwsze pytanie brzmi tak. To jest tak. O Tarnobrzegu. Ktoś tak powiedział. Scenka inscenizacyjna. Nie będę mówił, bo to Q trzy kropki dżungla. Wskazując na scenę dodaję, a teraz będę tutaj odpier, papier, rzeczy różne.
Pytanie, kto tak powiedział?
Co tak powiedział?
To jest
Peja.
Peja.
zespół muzyczny.
To Peja.
Nie, nie Peja. Nie Peja, starszy pan.
Peja i śpiewające fortepiany.
Starszy pan. <laughs> A i też jest taka akcja, że tutaj chłopaki odpowiadają. Ja nie powiem do końca, kiedy jest poprawna odpowiedź po pierwszej rundzie, tylko dopiero później, jak padnie. Dobra.
Czesław Mozil Band.
Nie, jeszcze nie. Nie?
Nie jeszcze, nie?
Jeszcze nie?
<laughs> Jeszcze nie.
Ale za tydzień jest.
To jest, i daję podpowiedź. To jest wykonawca zespołu, w którym jest ukryta dama.
W nazwie czy...
W nazwie zespołu jest ukryta dama.
A w nazwie. Wow, dama.
Oj, czy tam, kurde, widzę.
Dobra, bo tu każdy jest mądry.
Kurwa, jak siedzicie tam.
Ale chodzi o to, że ja nie mam prawa jazdy, to już mówiłem wcześniej. No dobra, wygląda na to, że spore prawdopodobieństwo jest to pan Panasewicz z Lady Pank zapewne był absolutnie trzeźwy, jak to mówię.
To jest bardzo dobra odpowiedź, Bartosz Zalewski, jeden punkt. Nie.
Ale to, że był trzeźwy, to wiemy, czy...
Tak.
Znaczy nie, on był pijany, ale później przeprosił i mówi, że ja byłem pijany, a mówi, a to panie Januszu, kurwa, to już jest wszystko wyjaśnione. Halo.
Kilka słów za dużo, kieliszek za dużo.
Następne lato z radiem bez pana Janusza, mówię, kurwa.
<laughs> Każdy.
Tak jest. Mniej więcej takie pytanie, <laughs> jakbyście się spodziewali. Nie, też będą inne. Drugie pytanie.
Ale jakby was zmylił, jakby było to samo.
Dlaczego mieszkańcy mówili na miasto, że jest z piekła rodem?
Ja wiem. Wy wiecie?
Dobra, to Zalew ostatnio odpowiada. Zacznijmy od Łukasza teraz.
Czy to ma jakieś powiązanie z serialem o księdzu?
To był chyba nawet nie Tarnobrzeg, tylko Sandomierz tak naprawdę.
Tak, o księdzu Popiełuszce.
Ale wszyscy złoczyńcy byli z Tarnobrzega.
To byli?
Kto był?
Kurwa.
<laughs>
Łukaszu, ty tam w słuchawce poprawne odpowiedzi dostajesz, czy...
Święty... Nie pamiętam, Ojciec Mateusz się nazywał serial
No.
Zgadza się.
i on jest w Sandomierzu.
No.
Tak.
I wszyscy złoczyńcy byli z Tarnobrzega.
Tak? No nie to by mega łatwo było wykryć, kto jest zły, bo by się pytało, skąd przyjechałeś, z Tarnobrzega.
Ale przeczekamy.
A, no to ty. Wiesz, co to za zagadka kryminalna, jak kurwa wszyscy złoczyńcy są z jednego miasta?
No ale bo to ojciec Mateusz, jak już nie ma pomysłów, jak rozwiązać, to znajduje zawsze kogoś z Tarnobrzegu i go wrzuca do...
To mówię, tak. I przykleja mu dobrego chłopaka z Tarnobrzega, kurwa, wypierdala się na niego. A, widzę.
Dobra, chłopaki, bo wy się rozkręciliście, a to nie jest prawidłowa odpowiedź.
A ja znam, bo tam po prostu on, pan.
Ja nie mam, że... Ja oddaję Zalewowi, chcę usłyszeć.
Sebastian Rejent. Oddajesz?
Siarka, oni tam kiedyś mieli zakłady, siarczana, zapałczane.
Tak jest.
Tak jest, mam.
Siarka.
Bartosz Zalewski, drugie pytanie.
Przecież to nie jest taka dobra odpowiedź, bo powiedziałem po prostu siarka, kurwa.
No tak, właśnie.
Jak w Settlersach.
Czy dokończyć odpowiedź?
O, jedna rzecz. Proszę, odpowiedz.
Dobra. Siarka ma specyficzny zapach kojarzący się z odorem piekła. Taka była informacja, ja tej informacji nie sprawdzałem tak naprawdę. Myślałem, że i siarka to jebie jajem zgniłym, prawda? Tak. No nie?
Tak właśnie na tym się zasadza piekło, to po prostu siedzisz w jaju zgniłym.
Piekła kury mają.
To jest ten problem, tak.
Dobra, ale w każdym razie to miejsce po kopalni zasypano, zalano tak naprawdę jeziorem i powstał sztuczny
Dobrze, że mieli jezioro, kurwa, że mogli nim zalać, tak.
zbiornik. Teraz już tego zapachu jest taki smukły i a skarb państwa to zalanie kosztowało 1,5 miliarda złotych.
Jakie to proste.
Wow, nieźle.
Całego państwa?
Całego.
My się na to zrzucaliśmy?
Tak jest.
No ja mam szczęście obywatelstwo czeskie, więc mam w piździe, ale wy głupie Polaki. Jak?
<laughs> Dobrze, czyli zalew drugi raz, stary. Trzecie pytanie. O kurde, to jest takie pytanie.
Aż się sam go boję.
Jak można było dostać się do przychodni numer 3 w Tarnobrzegu 4 lata temu? Źródło wydarzenia.
O,
Ale to publiczność jest na
Poczekaj.
dobra.
końcu.
Dajcie Dobra.
Niech oni odpowiedzą, a później publiczność damy. Teraz zaczynamy od Seby.
Trzeba było zostawić fanty łapówką. Typowa łapówka.
Przeczekamy tę odpowiedź, dalej.
Trzeba było przyjść dzień wcześniej.
To i tak jest chyba krótko nawet, tak naprawdę.
No ale trzeba...
Nie, jeszcze nie.
Trzeba było być lekarzem na przykład, może.
Pół punkta za to daję Zalewowi. A damy ten, kto tu wiedział? Tutaj ziomek.
Kijem w parapet trzeba było.
Kijem w parapet trzeba było przypierdolić, rozumiesz to, kurwa? A wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego?
To była na druga opcja.
COVID był wtedy.
A, była pandemia i Kijów. Słuchajcie, ja wiem, że to są zdania po prostu, to co mówimy, tam nie ma logicznego następstwa.
Nie, ale tak było. I poczekaj, bo komentarz, bo kiedyś wypędzano choroby przy pomocy kija, którym okładano chorego tak zwanego.
Poczekaj, on zaraz to znajdzie.
Nałożyć mu 100 kijów i tak.
Tak. I on na tym wali kijem ten parapet i mówi, no i teraz jestem umówiona już, kurwa, z pielęgniarką.
I parapet jest zdrowy. A, myślałem, żeby pozdrowić parapet.
A to czemu Zalew dostał punkt za bycie lekarzem?
Dobrze, dokąd... Pół punkta dostał, stary.
No to jakikolwiek rodzaj punkta za bycie lekarzem.
Bo ja go bardzo lubię.
No i już.
To jest ustawione.
Bardzo dobrze. Siła przyjaźni też ma swoje.
Kolejne miasto!
Wow, o super, uwaga.
Ale nie było tego mojego tego.
No bo nie powiedziałeś nazwy.
Bo nie powiedziałeś tego.
Ale nie było nas.
Stary. Dobra, to ja zjebałem teraz.
Ludzie, czemu nie reagujecie?
Na nic.
Dobra. Przecław K. Ukośnik Szczecina.
Koło.
Koło Szczecina. O.
Wymieniłeś 3 miejscowości.
<laughs>
Łukasz myśli, że dzisiaj o ukośniku rozmawiam.
<laughs> Ukośnik to jest fajna nazwa miejscowości.
No jest, na Mazurach.
Dobra, tych Przecławów w ogóle dużo było. Pierwsze pytanie, ja nawet nie wiem, czy akurat o tym jest, ale o tym koło Szczecina. Mało informacji było tam. Dobra. Na terenie miejscowości rośnie karłowaty dąb.
Dąb?
Dąb. Dla poprawności politycznej przeczytamy niskorosły dąb. Ile w obwodzie ma ten niskorosły dąb? I teraz tak. Ja wiem, że to są liczby, to zróbmy tak. Ja wam daję, że to jest granica od 590 cm do 600 cm. Od 500... Cicho! Od 590 do 600 i wy macie po prostu 10 możliwości. I jak
Mamy 9 może.
Aha, dobrze.
zgadniecie, to możemy się założyć o coś.
Czekaj, jak zgadnie?
Co tu się dzieje?
Czy ty chcesz dodatkowe pieniądze zarobić? No.
To ja strzelam 595.
No to poczekajmy, poczekajmy.
Za wcześnie, za wcześnie.
Bo stary, wiesz, bo to mogło być poprawna i oni by wiedzieli dalej już potem, nie?
To mu nie mów po prostu, że to poprawna.
No, nie mówię mu jaka jest. Bo jak powiem niepoprawna, to ty też...
No to nie mów tego.
No nie mówię, dobra.
Ja czekam na was, żebyście
Dobra, to ja 596 w takim wypadku. Ja pamiętam swoje.
5, tak?
Tak, tak.
Ja zapisałem ile?
To ja 600.
600?
Co ty liczysz?
Dobra. Dobra. Poprawna odpowiedź to 590 8. Wszyscy jesteście frajerami, tak jest!
O, wygrałem. Kurwa, dlatego ja nie lubię Sznuka strasznie. Bo on tak samo. Ma do odpowiedzi, jest, no wie pan, źle. No kurwa, bo ty masz na kartce napisane, to jesteś słaby.
Dobra, szybkie pytanie. W jakiej gminie leży Przecław? Koło Szczecina.
W gminie Przecławskiej.
Ale...
Przecławski.
Nie? Od razu daję...
Koło Przecławskiej.
Od razu daję...
Koło Szczecińskiej.
Nie. Ale jest koło na początku.
W jakim powiecie?
Jest koło na początku i kojarzy się ta miejscowość z grillowaniem, z taką... Co jest na grillu?
Kiełbasa.
Kiełbasowa.
No, z kiełbasą i na początku jest koło.
Kołobrzeg?
Nie?
Kołbaskowski?
Kołbaskowo, zalew wygrywa.
Brawo, Kołbaskowski, tak jest.
Drugi punkt. Dobra.
Wow, ale bym zagrał z tobą w kalambury, naprawdę, kurwa.
Nie.
Zmarł z głodu.
On chyba wszędzie kiełbasę chce wrzucić. To jest.
Znaczy jak powiedziałeś? Kiełbaskowo?
Kołbaskowy.
Kołbaskowo.
Kołbaskowski.
Kołbaskowo to jest odpowiedź tak naprawdę.
Nie gmina Kołbaskowa, ale gmina... Ale ty o co spytałeś?
W gminie. W gminie, nie.
Dobra, kurwa.
No.
Człowiek się pomylił i od razu przeciwko niemu.
Dobra. Dobra. Czy Przecław Należał kiedyś do Szczecina właśnie, który...
Zawsze tylko koło. Nigdy wy. Zawsze koło.
No, bo one mają... Przecław ma ładunek ujemny, a Szczecin ma ładunek dodatni.
<laughs> I się odpychają.
Się nie mogą zetknąć.
Nie należał.
<laughs>
Zalew, masz teraz tak jakby jeszcze jedną szansę.
Dobrze. Chwilę należał, a potem nie należał.
Odpowiedź to jest... Chwilę należał, potem nie należał.
Wow!
Naprawdę. Stary, ale... Kurde, no fajnie.
Ja nie wiem, ja się marnuję w ogóle.
Stary. <laughs> Nie. Stary, jak ty
Ty powinieneś po teleturniejach chodzić.
Nie, przepraszam, pomyliłem. Marynuję. Ja się marynuję.
tam pojedziesz i tam nie będziesz nikogo o nic pytał, stary kurwo.
Nic, co ty? Klucze do miasta.
Dobra. Tamto wygrał Rejent w takim razie.
Nie, bo nagrywamy też takie osobne wypowiedzi, żeby potem wsadzić w montażu. Po prostu on to mówi. Nie zwracać uwagi.
Kolejna miejscowość to Reda. Reda należy do tak zwanego małego trójmiasta. Jakie jeszcze miasta wchodzą w ten skład?
Puck.
Teraz, co? Poczekaj.
Puck.
Zaczyna Łukasz Kowalski.
Dziękuję. Puck.
Nie.
O.
Reda, Leda i Sreda.
Nie. <laughs> Nie, ale tutaj jest pół punkta za to.
Czyli prawie dobrze.
No.
Ja bym stawiał na Wejherowo legendarne.
Wejdę, to jest.
Będzie jeszcze tam, gdzie się występuje. Kurczę, ja kiedyś tam byłem. Gdańsk? Nie, już było.
Na ry, ale teraz ty nie możesz odpowiadać.
Redłowo.
Nie.
Co to za miejsce?
Sorry, zaciąłem się.
Ry, jeszcze jedno na ry.
Rewia.
E?
Rewia?
Rumia!
Rumia.
Rumia.
Aż
Dobrze.
Dobrze, to mówił Rumia, tylko nie...
tam pani nie wytrzymała, tak ciśnienie.
Nie, <laughs> się nie dziwię. To jest jak dzieci, kurwa, się, wiesz, uczą narysować koło i koło narysuj.
Tak jest.
Proszę, kurwa, to tak samo narysujesz w końcu, bo od tego twoje życie na przykład zależy.
No i dobra, i pani wygrała dzisiaj.
O, brawo, brawo dla pani!
Jedzie pani. Wow!
Dobra, w tej Redzie jest taka fajna dzielnica. I jak się nazywa ta dzielnica? To jest pytanie, ale dam wam od razu podpowiedź. Dobra?
Dobra.
To się kojarzy z narodzinami kogoś.
Okej.
No i...
Bobaskowo.
<laughs> Nie. Sebastian?
Myślę.
No. Z narodzinami kogoś ważnego.
Jezusowa.
Jak gramy w ciepło zimno, teraz to jest bliżej tego gorąco wtedy.
A.
Bliżej gorąca. No, biorę to, poproszę pół punkta.
<laughs> No, Łukasz, masz
Łukasz.
Łukasz.
Wszystko na tobie.
teraz dzielnica.
Dzielnica, tak? Dzielnica. Stajenka.
Aha?
O kur...
Kurwa. Jest tam stajenka.
Tak?
Tak, i dlatego tak się też nazywa między innymi ta nazwa dzielnicy.
To wygrałem.
A często.
To stajenka to nie jest prawidłowa odpowiedź.
A właśnie, bo tak dziwnie skończyłeś mówić i czekałeś na nas. Ja nie wiem co.
No nie. Dobra, macie wszystko. Narodziny, Jezuskowo i jestem stajenka.
A Betlejem.
Tak jest.
O, zobacz.
Jeden punkt dla Bartosza Zalewskiego.
Jezu, kurwa, ale to bardzo dobrze, tak, wszystko się zgadza.
Co?
Naprawdę się Betlejem nazywa? Fajno.
No chyba się tak.
Wow. Ciekawe, czy jak przyjedziemy, to będą mieli miejsca dla nas w gospodzie.
Tak.
Bang!
<laughs>
Trzej królowie.
To dzięki. Pod się szpałę później. Co? Co?
Zalew, to było pozytywne!
Przepraszam. To było pozytywne?
To było pozytywne!
No i moje też było pozytywne. Hej!
To jest nagroda. To jest nagroda.
Hej, o, bawimy się! Konkurs o miasta! Przepraszam, nie, ale jak chcesz, to ja ci powiem.
Stary. Znaczy nie.
Co ty?
Znaczy...
Przepraszam.
Ja chciałem w tym nie uczestniczyć, tak naprawdę.
Ty nagrywasz.
Stary.
No,
To już pani się!
Możesz to samo powtórzyć.
Pani właśnie się! Co tu się dzieje?
<laughs> co poradzić, no tak jest to.
Czy tym miłym akcentem przejdziemy do ostatniego pytania. O Redzie. Przy ulicy Jara w Redzie, na wzniesieniu Jara, ulica Jara.
Jara w Redzie?
W Redzie, na wzniesieniu znajduje się punkt widokowy. Na co? Co widać z tego punktu widokowego?
Rumie.
Dwie rzeczy. Dwie rzeczy. Jedna to jest zatoka.
Tak.
Jaka?
Aha.
Rumia.
E? <laughs> Zatoka Rumia, nie? Nie, nie Zatoka Rumia. A druga to jest Mierzeja.
No ja wiem, ja wiem mniej więcej.
No. O.
No to odpowiadaj takiej z tej sprawy.
Gdańska i Mierzeja Wiślana.
Kurwa, nie! Nie właśnie, stary.
Nie?
Zatoka jest...
To do niego mów, tu jest!
Nie, ale tam ktoś zaczął bić brawo i mówię, kurwa jest...
I to jego wina jest, że zaczął bić brawo.
No właśnie.
Weź go, wyrzuć jeszcze.
Nie, z tego punktu widać zatokę inną niż Gdańska i Mierzeję inną niż Wiślana.
To Gdyńska?
No to źle.
Zatoka Pucka.
Zatoka Pucka.
Tak jest, tak.
Damn it.
Jeden punkt.
Brawo!
Ale jeszcze Mierzeja też nie Wiślana.
Dobra.
Na chy.
Mierzeja Helska.
A, chy. Helska.
No. Serio? Jest tak?
Helska jest na chy.
Czyli...
A nie na he?
<laughs>
Bo Chylska by była wtedy.
Mierzeja Helska. Dobra, mi się wydaje, że to miasto wygrywa Łukasz tak naprawdę.
To jest, jakie brawa, nice. O, a idziemy jak burza.
Kurwa! Tczew teraz!
Uuuu.
A to jest cały czas jeden odcinek?
Tak, ale ostatnie miasto już. Mamy dobry czas.
Czy mówiłem Tczew, czy nie?
Tak!
Tak.
A my zrobiliśmy
A, dobra, czyli już jesteśmy po tym.
Już mamy to.
Okej.
Czy ty dopiero zostałeś przyłączony do tego ciała i nie wiedziałeś, co się działo wcześniej?
Słuchaj, to nie do mnie tak. <laughs> Do mnie nie. W Tczewie, na stadionie Unii Tczew, przy ulicy Elżbiety.
Jakieś konkretne ogólnie?
No, nie, tam Elżbiety jest tylko. Narodziło się wyrażenie, o którym każdy słyszał. Weszło też do mowy potocznej. To się stało na stadionie i w ogóle. I tam... Czy już wiecie, czy nie? Nie, jeszcze nie.
Na stadionie Unii Tczew było wydarzenie.
Unii Tczew było wydarzenie takie, no, wiralowy filmik taki.
Tam typ babę na wieży posuwał? To tam?
Nie, tam
Na stadionie to robił, a nie
Ja
on coś chciał,
na wieży.
nie wiem, jak się stadion...
W Olsztynie.
żeby mu dać. On coś chciał, żeby mu dać.
Daj kamienia mu dali.
Daj kamienia.
Tam było.
A czemu Zalew miał dwie?
Serio? O, sorry, przepraszam.
Czemu miałeś dwie możliwości?
A.
No to odwracam.
Daj kamienia.
Poczekaj,
Nie powiedziałem.
to odwracamy.
Daj kamienia.
Zalew nie powiedział tego.
Tak, daj kamienia.
Łukasz odpowiada.
Kurwa.
Daj kamienia.
Tak jest!
Kamienia!
On powiedział tak, daj kamienia, mój kurwa. A tak naprawdę to było parę lat temu i ciekawe, czy mu dali tego kamienia. Ale nie wiadomo, ale nie wiadomo. Następne pytanie. Jedną z atrakcji turystycznej jest lokomotywa pomalowana na jakieś kolory. Są to barwy flagowe zespołu muzycznego i na jakie kolory pomalowana jest ta lokomotywa? To jest pytanie. I jakiego zespołu?
Wow.
Tęcza.
Nie.
To jest 7 kolorów.
No tak, kolory, liczba mnoga kolorów.
Nie, to jest starszy.
Czy to jest jakiś zespół tańca i śpiewu?
Ha? Nie, to jest zespół taki znany dosyć.
Czy to zespół czerwono-czarni i kolory to czerwony i czarny?
Jeszcze raz? Bo się skupiłem na
Chcesz przez to przechodzić?
Dobra.
swojej podpowiedzi.
Jak każdy świetny prowadzący.
Jakie kolory powiedziałeś?
Czerwony i czarny?
Czarny się zgadza.
Okej. Czyli to nie...
Czarno-czarny.
<laughs>
Czarny i czarny?
Nie.
Czy to czarnookie fasolki?
Nie. To jest bardzo, bardziej poważny zespół, kurde. Jak tu znaleźć podpowiedź? Ha? Obywatel?
Aha, dobra, Republika.
Republika.
Tak.
Czarno-białe.
Czarno-biały.
Brawo.
Republika. To macie na pół teraz.
Bo kurwa!
Prowadzi.
Dawaj, piona nad nim, żeby płakał.
Ale poczekajcie, bo Seba, ja cały czas mogę cofnąć w ogóle, to oni nie mówili tego, nie?
Co?
Haha!
I oni tego nie mówili.
Bu! Teraz mam głupio! Bu!
Odchrapujemy, no.
Odpowiada Sebastian Rejent.
<laughs>
Kombi?
Tak jest!
Brawo!
Zobacz ich.
Ile było tam na te Tczewy? Dobra, ostatnie pytanie z Tczewa to jest tak.
I ostatnie w tym odcinku.
Powstała w Tczewie pierwsza polska szkoła tam, ale nie tak, że ogólnie, tylko jakaś.
Makijażu.
W sensie, że czegoś właśnie, ale nie makijażu.
Oha.
Słuchaj, jest to pierwsza polska szkoła prowadzenia teleturniejów i jedziesz tam na 2 semestry.
Wygrałeś ten odcinek. To jest główna nagroda.
Nie wiem, nie wiem.
No, związane?
A to wymyślaj.
Podpowiedzi od razu?
Związane to taka jakaś... Nie, jakoś tego. Dzięki, świetna, świetna podpowiedź.
Dobra, ja daję podpowiedź, ale odpowiada Łukasz Kowalski. Niezwiązane z lądem.
Z lądem?
Mhm.
Morska szkoła.
Latawców.
Punkt dla Łukasza.
Wow! I to a ja wiem nawet kiedy. W latach 30. powstała.
Słucham?
Powstała w latach 30.
Dokładnie, w latach 30., w 1920 roku.
Za inspiracji Ligi Morskiej i Kolonialnej.
Przez 10 lat działalności doczekała się 140 absolwentów.
Wow, super.
Tym sposobem zakończyliśmy kolejny odcinek Wiedzy o Miastach!
Wow, dziękujemy! Pięknie.
A wygrywa go Bartosz Zalewski!
Dziękuję.
A kto przegrywa?
Przegrywa Łukasz Kowalski oczywiście, bo on...
No, zaraz.
No tak, bo on ma jeden prawo jazdy.
<laughs>
Ja też mam prawo jazdy.
Co?
A my tobie...